Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was nowy świecznik, który jest metalowy w kształcie kostki. Do tego ma taki wycięty wzór. Do wyboru mamy dwie wersje. Na białym mamy śnieżkę, która jest z takich małych śnieżynek, natomiast na czarnym mamy choinkę, która jest z takich małych choineczek. Bardzo fajnie to wygląda, kosztuje on tylko 4 zł i świetnie sprawdzi się na podgrzewacz. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was sporo nowości. Pojawiły się złote lampiony, podświetlane kule i nowe zasłony. Nie zabraknie też nowości z świątecznej kolekcji i mam dla Was szklankę w kształcie choinki, słoik na ciastka, zestaw prezentowy kominek z woskiem, a także kubeczki, podkładki i świeczki. Więc kochani, oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od przepięknego wazonu, który nie dość, że ma ciekawy kształt, to jeszcze jest w kolorze złotym i ma taką lustrzaną teksturę. No robi to niesamowity efekt. Kosztuje 25 zł, a wysokość to 26 cm. A obok kolejny hit i tym razem są to lampiony, które są metalowe w kolorze złotym. Do tego mamy tutaj szklane szybki, które są takie delikatne paseczki. Podoba mi się też to, że one są takie zamglone, dzięki czemu jak do środka damy sobie lampki albo świeczkę, to będzie to tak ładnie wyglądało. Do wyboru mamy dwa rozmiary. Mały kosztuje 30 zł i ma wysokość 26 cm, natomiast duży kosztuje 60 i ma wysokość 34 cm. Moi drodzy, popatrzcie, jaka perełka pojawiła się na lampach. Mamy tutaj podświetlane kule, które są szklane. Do tego są takie popękane i w kamerze trochę słabo to widać, ale one są też takie paseczki. No przepięknie to musi wyglądać, jak są zapalone. Zazwyczaj takie kule są wykonane z cienkiego szkła, a te są naprawdę ciężkie. Do tego mamy do wyboru dwa rozmiary. To są akurat mniejsze, które kosztują 20 zł i mają średnicę 15 cm, a obok mamy większe, które kosztują 35 i mają średnicę 20 cm. Takie kule świetnie Wam się sprawdzą zarówno do jesiennego wystroju, jak i zimowego. A teraz mój hit odcinka i są to lampki, które są ciekawie wykonane, ponieważ mamy tutaj taki sznurek, tak jakby z koralików bądź z kamyczków, owinięty świecącym drucikiem. No wygląda to przepięknie, oczywiście u mnie już jedne były otwarte, więc mogę Wam pokazać, jak one wyglądają. I powiem Wam, że są nawet ładniejsze niż na opakowaniu. Kosztują tylko 12 zł, więc hit. Długość mamy tutaj 2,3 metra i dla mnie jest to troszeczkę za dużo, ponieważ ja bym chciała sobie te lampeczki wykorzystać do mojego świecznika. Ale wiecie co, chyba sobie po nie wrócę i spróbuję jakoś ten diamentowy sznurek przeciąć. Mam nadzieję, że go nie uszkodzę.
A obok mamy prawdziwą perełkę, ponieważ są to lampki z perełkami. Kosztują one 15 zł, długość mamy tutaj 2,2 metra i są na baterię. One świecą ciepłym światłem, ale wydaje mi się, że do tych perełek bardziej pasowałaby taka chłodniejsza wersja. Pojawiły się też nowe zasłony, które są wykonane z ciekawego materiału. Też jest taki aksamitny, ale tym razem jest takie paski, fajnie to wygląda. Do tego ten kolor, połączenie złota i brązowego na tym materiale wygląda to przepięknie. Kosztują one 90 zł, mamy tutaj dwie sztuki, czyli wychodzi 45 zł za jedną. Rozmiar ten standardowy, czyli 135 na 260 i do tego nie mamy tutaj tych metalowych kółeczek, tylko jest taśma i tunel, więc duży plus. W wczorajszym przeglądzie pokazywałam Wam wazon, który był w takie kropeczki, a teraz do kompletu dojechała jeszcze osłonka, która jest tak samo wykonana, więc możecie sobie stworzyć fajny komplet. Kosztuje ona 25 zł, a wymiary to 18 na 17 cm. A teraz mam dla Was kolejny hit na święta i jest to szklanka, która ma ciekawy nadruk, ponieważ mamy tutaj choinki i takie różowe kokardki. No bardzo ładnie to wygląda. Do kompletu ma ona jeszcze szklaną słomkę, która ma zatyczkę w kształcie kokardki i mamy jeszcze pokrywkę, która wygląda jak śnieg. Nawet mamy tutaj przyczepioną choinkę. No powiem Wam, że ten zestaw bardzo mi się podoba. Kosztuje ona 20 zł, pojemność mamy tutaj 450 ml i mamy też informację, że jest ona do 100 stopni Celsjusza, więc możecie sobie ją też przeznaczyć na ciepłe napoje. A tutaj mamy taki mniejszy zestaw do muffinek, mamy tutaj papierowe foremki oraz ozdoby na wykałaczkach. Jest on z tej leśnej kolekcji i kosztuje tylko 6 zł. Mamy jeszcze jedną szklankę, która jest skromniejsza, ponieważ nie ma tutaj żadnych dodatków, ale za to ma kształt choinki. Kosztuje ona tylko 8 zł, pojemność to 460 ml i też mamy tutaj informację, że jest ona do 100 stopni Celsjusza, dzięki czemu możemy sobie tutaj zaparzyć herbatkę. Pepco w tym roku szaleje z kubeczkami, nawet pojawiły się takie mniejsze, które świetnie się sprawdzą do espresso. Kosztują one 4 zł. Mamy też drewniane deski, do wyboru są dwie. Pierwsza jest w kształcie choinki, a druga śnieżki. Obie kosztują 15 zł. Świetnie się sprawdzą do serwowania potraw albo na przykład jako taka ozdobna paterka pod świeczki bądź stroik.
A teraz mam dla Was kolejny hit na świeczkach. Pojawiły się takie duże w szklanym opakowaniu, które nie dość, że mają ładny kolor, to jeszcze mają taką odbitą śnieżkę. One są w ogóle czymś posypane i to trochę wygląda, jakby ta świeczka zamarzła. No hit. Kosztuje ona 20 zł i mamy dwie wersje do wyboru. Zielona jest o zapachu Dark Forest i mamy tutaj taki choinkowy, świeży zapach. Natomiast biała to połączenie wanilii i marshmallow i ten zapach jest bardzo słodki. Pojawił się kolejny podświetlany domek. Wczoraj mieliśmy szklany, taki przezroczysty, a dzisiaj jest ceramiczny w kolorze złotym. Do tego kosztuje 12 zł i powiem Wam, że ten chyba bardziej mi się podoba. Coraz więcej pojawia się zestawów prezentowych i ten jest moim zdaniem hitem, ponieważ mamy tutaj kominek oraz wosk, który kosztuje 20 zł. Zapach to amber, czyli bursztyn. Pojawiły się też już pierwsze dziadki do orzechów, są drewniane, bardzo ładnie wykonane, bo popatrzcie, one nawet mają poprzyczepiane cekiny, fajnie to wygląda. Kosztują one 30 zł i u mnie na razie pojawiły się tylko złoto-czarne, ale na pewno będzie ich o wiele więcej. A u góry mamy przepiękną paterkę albo taki ozdobny talerz w kształcie gwiazdki. Kosztuje tylko 12 zł, dostępna jest w kolorze złotym albo srebrnym. Idealnie się sprawdzi jako podstawka pod świeczkę albo na biżuterię. Mamy też już pierwsze dwie gałązki do bukietów. Obie to są choinki. Oczywiście jest ona sztuczna, ale bardzo ładnie wykonana, więc wygląda w miarę naturalnie. Kosztuje ona 10 zł. Mamy dwie wersje do wyboru. Tutaj mamy z szyszkami, ale obok mamy jeszcze z takimi czerwonymi kuleczkami. I jak widzicie, one są dosyć płaskie, ponieważ je możecie dać do bukietu albo na przykład położyć na stole. Wystarczy, że obetniecie tą gałązkę albo raczej drucik, dodacie jakąś świeczkę, lampki i macie fajny stroik. Dojechała też spora dostawa kubków, na przykład tutaj mamy taki w kształcie garnuszka, jest on w kolorze czerwonym i na przodzie mamy takiego pieska. Kosztuje on 8 zł, a pojemność to 400 ml. Obok mamy jeszcze jedną szklankę, tym razem jest ona z podwójnym dnem, w ogóle tutaj w środku mamy śnieżynki. Podoba mi się też ten nadruk, bo jest taki delikatny i mamy tutaj laseczki cukrowe. Kosztuje ona 17 zł, a pojemność to 360 ml. Kolejne kubki, a raczej takie duże filiżanki, które ozdobny nadruk mają nawet w środku, do tego mają złote dodatki. Kosztują one 12 zł, pojemność to 380 ml. Mamy dwie wersje do wyboru, mi osobiście bardziej spodobała się ta z autem.
A na dole mamy taki duży czerwony talerz, który jest plastikowy. W ogóle te choineczki i gwiazdki są wycięte, no świetnie to wygląda. Kosztuje on 17 zł, świetnie się sprawdzi jako podstawa pod wieniec adwentowy albo stroik, zwłaszcza jak lubicie używać takiej naturalnej choinki, no bo wiadomo, ona często łapie się obrusa, niszczy go, a pod koniec świąt te igły się po prostu sypią. A u góry jeszcze jedna czerwona perełka i tym razem są to podkładki pod talerze. Mają one takie złote śnieżynki, no popatrzcie, jak fajnie się to mieni. Do tego wykonane są z ciekawego materiału, ponieważ z jednej strony są takie ala aksamitne, ale zamszowe, a z drugiej strony są takie szorstkie, dzięki czemu nie będą się ślizgały na stole. Kosztują 5 zł, mamy tutaj dwie sztuki, a wymiary to 28 na 43 cm. Jak co roku w Pepco pojawiły się kubeczki w takich ozdobnych kartonikach. One się świetnie sprawdzają na prezent. Do wyboru mamy takie pojedyncze albo w takich podwójnych zestawach. Na przykład tutaj mamy takie różowe kubeczki z bałwankami. Kosztuje ten zestaw 12 zł, a pojemność kubeczka to 460 ml. Ale oprócz tych standardowych z tamtego roku pojawiły się też takie, które mają prosty kształt i są troszeczkę większe. One kosztują 10 zł i tutaj mamy z kotkiem. Na dole jeszcze jeden zestaw, który też kosztuje 12 zł. Ale popatrzcie, co mi się tu ukryło. Mamy szklany słoik na ciasteczka, który ma ceramiczną pokrywkę. Podoba mi się, że ten uchwyt jest w kształcie cukiereczka, fajnie to wygląda. Do tego pokrywka ma uszczelkę, więc duży plus. Jest naprawdę spore, bo pojemność mamy tutaj 2,5 litra. Do tego jest jeszcze wykonany z takiego grubszego szkła. Kochani, tych kubeczków w kartonikach pojawiło się naprawdę sporo i tutaj na samym dole tych kartoników macie pokazane, jak ten kubeczek wygląda w całości. No i tutaj mamy ten nowy kształt, on jest taki prosty, ale o wiele większy, pojemność to 560 ml i dla porównania ten wcześniejszy kubeczek ma pojemność 460, no ale ten kształt jest troszeczkę ciekawszy. Oba kubeczki kosztują 10 zł i mamy kilka wzorów do wyboru. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajszy przegląd z Pepco, gdzie mieliśmy takie nowości jak turkusową szkatułkę na biżuterię, dozownik do mydła w kształcie śnieżki, świąteczne poduszki na krzesła, a nawet solniczkę i pieprzniczkę w kształcie domku z piernika. Więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam udanej niedzieli, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.